Dzień dobry, kochani. Dzisiejszy makijaż Chantea Zachód Słońca z fioletowymi akcentami wykonałam przy pomocy paletki Nataszy Denonej, przy pomocy cieni. Na całą powiekę poszedł właśnie ten piękny e, kolor, ten piękny e, cień o kolorze zachodu słońca. Następnie e, na primer pod cienie przylepiłam ten cień Dixie na ruchomą powiekę i następnie tą kredką właśnie hebrową z kolekcji Sister Love podkreśliłam właśnie linię rzęs na dole i na górze i wyciągnęłam trochę w jaskółkę. I w ten sposób prezentuje się mój dzisiejszy makijaż. Jeżeli Ci się podoba i chcesz go naśladować, daj mi znać, wpisując w komentarzach nazwę mojego dzisiejszego makijażu. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia następnym razem. Pa!